Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Sensacyjne doniesienia w sprawie ci kreska Y Meghan Markle. National Enquirer poda kreska E Meghan Markle jest podobno w bliźniaczej ci kreska Y. Jeśli ta informacja się potwierdzi, BD to pierwsze królewskie bliźnięta od 588 lat. To wspaniałe, niesamowite. Ale na razie nie CHC tego ogbasza. A kreska do końca pierwszego trymestru poinformował informator brytyjskiego tabloidu. Oboje wiec, kreska E Meghan jest coraz starsza. Świadomi ewentualnych komplikacji zdrowotnych i zwiększonych szans na poronienie. Kilka dni po ślubie Meghan Markle i księcia Harry'ego analizowano, nie tylko w brytyjskiej prasie, gesty ksi kreska Sussex. Na imprezie inaugurującej obchody 70 urodzin księcia Karola wychwycono moment, gdy Meghan trzyma torebkę w charakterystyczny sposób. Dziennikarze twierdz, kreska E robi to identycznie jak ksi kreska na Kate kilka lat wcześniej, gdy próbowała ukry, kreska E jest w ci kreska Y. Ślub księcia Harry'ego i Meghan Markle odbył się 19 maja 2018 roku w kaplicy W. Jerzego. W jego trakcie map kreska once księcia przyznano tytuł ksi kreska Sussex. Meghan przyjęła tak kreska E nazwisko Mountbatten Windsor. Wiadomo ju kreska, kreska X i kreska na Meghan, podobnie jak X i kreska na Kate, będzie pełnić obowiązki na rzeczy w imieniu królowej. Do jej zadań będzie nale kreska a bo między innymi reprezentowanie rodziny królewskiej w kraju i za granicą oraz wspieranie fundacji i organizacji charytatywnych.
Wszystko wskazuje na to, Meghan na zawsze będzie musiała porzucić marzenia, by kontynuować swój karierę aktorską. Jak poda Daily Mail, Meghan Markle wniosła do królewskiej rodziny posag w wysokości 4 miliony dolarów. Majątek księcia Harry'ego jest szacowany na blisko 30 milionów funtów.